W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, podczas rutynowych prac konserwatorskich w Zamku Wawelskim, robotnicy natknęli się na coś, co na zawsze zmieniło spojrzenie na historię Krakowa. Za jedną z piwnic, w miejscu, które do tej pory było uważane za martwy mur, odkryto wąskie wejście prowadzące w dół, w stronę rzeki Wisły. Dokumenty opisujące to znalezisko zostały natychmiast opieczętowane i oznaczone klauzulą tajne. Przez kolejne siedem dekad nikt nie miał prawa do nich zajrzeć. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, dzięki odtajnieniu części archiwów państwowych w Krakowie, Polacy mogli po raz pierwszy zobaczyć mapy, szkice i notatki dotyczące tajemniczego tunelu. To, co znaleziono, nie było legendą. Był to system podziemnych korytarzy, który mógł odegrać kluczową rolę w jednej z najtrudniejszych chwil w dziejach Rzeczypospolitej. Aby w pełni zrozumieć znaczenie tego tunelu, musimy cofnąć się do połowy siedemnastego wieku. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku Polska znalazła się w obliczu ogromnego zagrożenia. Był to początek tak zwanego potopu szwedzkiego, kiedy armia Karola Dziesiątego Gustawa wkroczyła do kraju, siejąc spustoszenie i zajmując kolejne ziemie. Kraków, stolica królewska i jedno z najważniejszych miast w Rzeczypospolitej, stał się naturalnym celem ataku. W obliczu nadciągającej inwazji król Jan drugi Kazimierz i jego doradcy musieli przygotować plan awaryjny. Według kronik zakonnych Bernardynów istniał projekt ewakuacji rodziny królewskiej, najważniejszych urzędników oraz skarbów narodowych. W dokumentach pojawia się wzmianka o tajnym szlaku podziemnym prowadzącym spod katedry wawelskiej w stronę rzeki Wisły. Jednak oficjalna historiografia przez lata milczała na temat istnienia takich korytarzy. Uważano, że są to jedynie legendy, opowieści przekazywane z pokolenia na pokolenie przez mieszkańców Krakowa. Dopiero odnalezione w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku dokumenty i mapy architekta Jana Franka z tysiąc sześćset czterdziestego roku rzuciły nowe światło na sprawę. Frank, włoski budowniczy działający na dworze królewskim, miał zaprojektować sieć podziemnych korytarzy nazwanych później szlakiem ucieczki królewskiej. Ich zadaniem było umożliwienie szybkiej i dyskretnej ewakuacji z zamku w przypadku oblężenia. Według planów tunel miał prowadzić aż do samej Wisły, a być może nawet pod dnem rzeki w kierunku Wyspy Grunwaldzkiej, strategicznego punktu obronnego. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, kiedy podczas remontu natrafiono na fragment wejścia, decyzja władz komunistycznych była natychmiastowa. Znalezienie podziemnych tras komunikacyjnych może prowadzić do niepożądanych spekulacji historycznych. Materiały należy zapieczętować do odwołania. Dla zwykłego obywatela sprawa nie istniała, a informacje o tunelu zostały zamknięte na ponad siedemdziesiąt lat w sejfach Archiwum Państwowego w Krakowie.
Dziś, kiedy po raz pierwszy możemy spojrzeć na te dokumenty, rodzi się pytanie, dlaczego władze P R L tak bardzo obawiały się ujawnienia prawdy? Czy chodziło tylko o kwestie polityczne związane z obrazem historii, czy też tunel krył coś jeszcze bardziej niezwykłego? W odtajnionych aktach z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku znajduje się szczegółowa mapa z podpisem samego Jana Franka. W rogu dokumentu widnieje tytuł Plan podziemnych tras komunikacyjnych Anno Domini tysiąc sześćset czterdzieści. Linia czerwonego atramentu wskazuje przebieg korytarza od wzgórza Wawelskiego w stronę rzeki. Najbardziej zaskakujący element? Tunel nie kończy się na brzegu Wisły. Według opisu konstrukcja kontynuuje swój bieg pod dnem rzeki i wychodzi na Wyspie Grunwaldzkiej, która w siedemnastym wieku miała ogromne znaczenie strategiczne. Dlaczego ta informacja była tak istotna w połowie dwudziestego wieku? Otóż w notatkach konserwatora Kazimierza Nowaka sporządzonych w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku czytamy: znalezienie tunelu pod Wisłą może prowadzić do rewizji granic Z S R R. Lepiej zachować ciszę. Ten fragment jest kluczowy, pokazuje bowiem, że odkrycie średniowiecznej infrastruktury mogło mieć konsekwencje polityczne w okresie powojennym. Władze komunistyczne obawiały się, że dyskusja o dawnych szlakach strategicznych doprowadzi do sporów terytorialnych, dlatego całą dokumentację oznaczono jako ściśle tajne i zamurowano wszelkie ślady wejścia. Ale sam fakt istnienia takiego projektu architektonicznego nie powinien dziwić. W Europie siedemnastego wieku podziemne trasy komunikacyjne były stosunkowo częste. W Pradze, Wiedniu czy Budzie rodziny królewskie miały przygotowane drogi ewakuacyjne, które w razie ataku pozwalały im opuścić pałace w sposób niezauważony. Wawel, jako centrum polityczne i duchowe Rzeczypospolitej, musiał mieć również podobne rozwiązania. Warto przy tym wspomnieć o roli samego Jana Franka. Ten włoski architekt zatrudniony na dworze Wazów odpowiadał nie tylko za projekty budowli reprezentacyjnych, ale również za wzmocnienia obronne Krakowa. Jego podpis na planach z tysiąc sześćset czterdziestego roku jest bezcennym świadectwem. Potwierdza, że tunel nie był mitem, lecz realnym przedsięwzięciem inżynieryjnym zaplanowanym z myślą o bezpieczeństwie króla i państwa. Analizując dokumenty z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, badacze zauważyli jeszcze jedną intrygującą rzecz. Mapa zawierała oznaczenia symboliczne, przypominające herby i znaki tajne. Jeden z nich, przedstawiający skrzyżowane klucze, był identyczny z symbolem używanym przez kapitułę katedralną. Może to sugerować, że duchowieństwo miało dostęp do tunelu i mogło go wykorzystywać w czasach zagrożenia. Czy możliwe, że część duchownych była odpowiedzialna za przechowywanie kluczy do wejścia?
Na marginesach dokumentów znajdują się również notatki konserwatorów z lat pięćdziesiątych. Wejście zabezpieczone, dostęp ograniczony, wszelkie dalsze badania wstrzymane decyzją ministerstwa, czytamy w jednym z raportów. Innymi słowy, władze P R L nie tylko ukryły fakt istnienia tunelu, ale także fizycznie go zablokowały. Wszystko to prowadzi do pytań, które zadają dziś historycy. Czy tunel wciąż istnieje w całości? Czy rzeczywiście przebiega pod dnem Wisły, jak sugerują plany Jana Franka? A może miał inne odgałęzienia, o których dziś jeszcze nie wiemy? W archiwach znajdują się tylko fragmentarne wzmianki o dodatkowych korytarzach, ale brak jednoznacznych dowodów. To właśnie ten brak jasności sprawia, że tunel pod Wawelem staje się jedną z największych zagadk polskiej historii architektonicznej. Jednocześnie otwiera pole do dalszych badań, które mogą połączyć historię, archeologię i współczesną technologię. W poszukiwaniu odpowiedzi wróćmy jeszcze do roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego, czyli do okresu potopu szwedzkiego. Według kronik Bernardynów w czasie oblężenia Krakowa król Jan drugi Kazimierz miał przygotowany plan ewakuacji przez tajne przejścia. Chociaż oficjalne źródła historyczne nie wspominają o tym wprost, wiele relacji ustnych przekazywanych z pokolenia na pokolenie przez mieszkańców Krakowa potwierdza, że mieszkańcy miasta wiedzieli o istnieniu podziemnych tras. Niektóre z tych historii mówiły nawet o tym, że w tunelach ukrywano skrzynie ze skarbami królewskimi. Jednak dokumenty z siedemnastego wieku wskazują na coś innego. Tunel miał przede wszystkim charakter strategiczny, umożliwiał szybkie przeniesienie się z centrum miasta do bezpieczniejszego punktu obronnego po drugiej stronie Wisły. W czasach, gdy mosty były niszczone w trakcie wojen, taka droga była bezcenna. Oznaczała możliwość przetrwania oblężenia, a nawet zmiany losów całej wojny. Co ciekawe, w planach Jana Franka pojawia się również symbol, który przypomina herb rodu Lubomirskich. Historycy zastanawiają się, czy możliwe jest, że wpływowe rody magnackie miały udział w finansowaniu budowy tego systemu. Lubomirscy, znani z potężnego majątku i bliskich relacji z królem, mogli inwestować w taki projekt, traktując go jako zabezpieczenie własnej pozycji w czasie kryzysu. Odkrycie to prowadzi nas do fascynującej hipotezy. Możliwe, że tunel nie był jedynie szlakiem ucieczki królewskiej, ale także elementem większej sieci podziemnych korytarzy, które łączyły kluczowe punkty Krakowa – zamek, katedrę, klasztory i magazyny żywności. Gdyby udało się to potwierdzić, mielibyśmy do czynienia z unikalnym na skalę europejską systemem podziemnej komunikacji z siedemnastego wieku.
Doktor Wiśniewska podczas badań wspomniała jeszcze jeden niezwykle istotny szczegół. Georadar ujawnił obecność pustych przestrzeni, które nie zostały uwzględnione na mapach z tysiąc sześćset czterdziestego roku. Może to oznaczać, że część tuneli była rozbudowywana w późniejszych latach, być może jeszcze w osiemnastym wieku. Jeśli tak, to historia tunelu pod Wawelem wolnie nie kończy się na Janie Franku, ale trwała znacznie dłużej. Dlaczego więc przez tyle lat o tym milczono? Tutaj ponownie wracamy do czasów P R L. Każda informacja, która mogła wskazywać na dawne niezależne inicjatywy polskiej elity, była niewygodna dla nowej władzy. Archiwa były zamykane, dokumenty chowane do sejfów, a tunel zamurowany grubą warstwą betonu. Wszystko to, by pamięć o dawnym systemie obronnym nie stała się inspiracją do pytań o suwerenność. Dziś, kiedy dokumenty zostały odtajnione, mamy szansę zrozumieć nie tylko samą technologię budowy tunelu, ale także jego symboliczne znaczenie. To nie jest jedynie historia o cegłach i murach, to opowieść o polskiej determinacji, o walce o niezależność i o pamięci, którą przez dekady próbowano wymazać. Kiedy spojrzymy na całą tę historię z dzisiejszej perspektywy, staje się jasne, że tunel pod Zamkiem Wawelskim to coś więcej.